Polska Fundacja Społeczeństwa Przedsiębiorczego realizuje kampanię społeczną Idę przez wieś. Jej zadaniem jest promocja aktywności społecznej i obywatelskiej, ideę zaangażowania mieszkańców oraz jego znaczenia dla rozwoju społeczności. Sam pomysł nie wystarczy. Potrzebna jest jego realizacja. A kto lepiej pomoże zrealizować nasze pomysły, jak nie zaangażowani mieszkańcy? Panie sołtysie, zagroda, dzwonnica to nie wszystkie plany, które chcecie zrealizować. Wiem, że macie też plany dotyczące tego stawu.
Tak, chcemy całkiem go przebudować, otworzyć przede wszystkim, co powiększy perspektywę wizualną. Chcemy zbudować tutaj taką promenadę wokoło tego stawu z podświetleniem, z wejściem w ten staw. Zaplanowane jest również, no właśnie, no to jest taka, myślę, wisienka będzie tutaj przy tym stawie. Mamy również w projekcie postawienie dwóch tężni, które, z których będą mogli korzystać mieszkańcy w, w celach poprawy warunków zdrowotnych, bo jak wiemy, tężnie wpływają na, wytwarzają mikroklimat i wpływają korzystnie na układ oddechowy.
I to jest ważne w tym miejscu, ponieważ, tak jak opowiadał mi Pan, odbywają się tutaj Dni Strzeżewa. Pierwsze były w tym roku, ale macie plan na kolejne.
Tak, w tym roku pierwszy raz zorganizowaliśmy Dni Strzeżewa i planujemy to jako imprezę cykliczną, organizowaną rokrocznie, z udziałem wielu wystawców, rękodzielników, kół gospodyń wiejskich.
Jak podobały się tegoroczne Dni Strzeżewa? Mieszkańcy byli zadowoleni, że w końcu w ich miejscowości odbywała się taka impreza?
Tak, to była pierwsza taka impreza na taką skalę w tej miejscowości. Spotkała się z wielką aprobatą mieszkańców i no, wywarło to na nich, myślę, ogromne wrażenie.
A czy zaangażowali się w organizację?
Tak, każdy starał się zaangażować w miarę swoich możliwości, w miarę tego, co było zaplanowane. Uczciwie muszę powiedzieć, każdy wywiązał się z tego w stu procentach.
A czy wasz dzień, Dni Strzeżewa, odwiedziło dużo gości z innych miejscowości? Czy może jacyś wczasowicze się pojawili?
Nieopodal nas jest następna Miejscowość wypoczynkowa Łukęcin. Jest tam dużo w okresie letnim wczasowiczów i turystów. Odwiedziło nas bardzo dużo osób, co przerosło nasze oczekiwania. Myślę, że w przyszłym roku będzie to z podwojoną ilością tych osób.
A tutaj nasi mieszkańcy, którzy mieli okazję zaangażować się w Dni Strzeżewa. Dzień dobry, witamy. Proszę opowiedzieć o tym, co działo się podczas tegorocznych Dni Strzeżewa i jakie mieliście przygotowane atrakcje.
No to pierwszy raz się odbywało w Strzeżewie. I dużym zaskoczeniem było, że frekwencja była bardzo duża. Dużo było atrakcji i dla dzieci, i dla młodzieży, i, i, i wieś przygotowała też dużo. Ja osobiście y, uwędziłem ryby, ponieważ no, od czasu do czasu w, w domu wędzę, także, także sprzedawałem. Wnuk przyjechał ze Szczecina, na grillu piekł kiełbaski, także w związku z tym, że fizycznie nie mogłem dużo pomóc, to w ten sposób.
Pani Marto, przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich, też pewnie miała pełne ręce roboty, jak i całe koło.
Tak, oczywiście koło było, można powiedzieć, organizatorem równi- razem z sołectwem. Naszym zadaniem było zorganizowanie wystawców, innych kół gospodyń, z którymi jesteśmy zaprzyjaźnieni, rękodzielników, osoby, które sprzedawały żywność ekologiczną i też przy okazji inne stoiska, które były atrakcją dla ludzi, którzy nas odwiedzili podczas festynu.
A jak mieszkańcy przyjęli te, te, dni, te Dni Strzeżewa? To taka pierwsza impreza, która odbyła się w waszej miejscowości, pewnie nadała pewną tradycję. Czy jest chęć mieszkańców, żeby no jeszcze więcej takich wydarzeń organizować?
Tak, Dni Strzeżewa będą, będą cykliczną imprezą i myślę, że mieszkańcy chyba są do tego przekonani, że jednak warto było poświęcić ten czas na przygotowania, zaangażowanie i po prostu było fajnie, naprawdę było fajnie. Impreza trwała do późnych godzin wieczornych, orkiestra była do godziny dziesiątej wieczorem, także bawiliśmy się do wieczora, do późnego wieczora.
Dobra. E, tutaj mamy przedstawicielkę najstarszych, przepraszam, przy, najstarszą przedstawicielkę,
Kochana, dziewięćdziesiąt lat w końcu kończę.
ale pomimo tego, że najstarsza, to równie zaangażowana w Dni Strzeżewa, prawda?
No bo on człowiek nauczony był pracy i jest, a ładnie popatrzeć, jak wioska jest czysta i ładna.
Czy fajnie spaceruje się po miejscowości, kiedy faktycznie uporządkujemy to i owo, przeprowadzimy różne inicjatywy?
To mnie cieszy właśnie, bo jednak miło popatrzeć, jak jest czysto, jakieś kwiaty. Ja kwiaty bardzo lubię, chociaż mam te lata, ale mam jeszcze ogródek, jeszcze robię.
A jak przez lata zmienia się Strzeżewo?
No raczej lepiej, no, no dobre. Ja kiedyś dzieci wysyłałam tu do szkoły, potem dowozili, a teraz wnuki wszystko autobusami sobie jeżdżą, już jest inaczej. Inne życie.
Ja wiem, że sołtys tutaj obok nas stoi, ale chyba dobrą pracę robi.
No na pewno, że tak, bo nie było przed tym tego, teraz mamy to. Inaczej, naprawdę jest lepiej.
Sukces imprezy to tak naprawdę zaangażowanie mieszkańców, bo jak już tutaj usłyszałam wielokrotnie, wiele by się nie udało, gdyby nie ta oddolna inicjatywa ze strony właśnie mieszkańców po to, żeby promować Strzeżewo i pokazywać, co tutaj jest najlepsze.
Tak, to prawda, ale w sumie żeśmy to uzyskali po tylu latach dzięki sołtysowi i jego żonie, bo przyznam szczerze, że ta wieś nie była ciekawa i tak było smutnie, jak ludzie przyjeżdżali, to nie było czym się pochwalić. A jak się pojawił Piotr, no to teraz to my jesteśmy wszyscy happy, bo jest fajnie, naprawdę.
Czasami potrzebny jest taki lider, co da pomysł, a już ręce do realizacji tego pomysłu się znajdą.
O, o, tych rąc właśnie się przydałoby jeszcze więcej, ale tak naprawdę tak. Piotr ma tyle pomysłów, że czasami po prostu boję się, czy to zrealizujemy. Ale jego żona to jest takim motorem napędowym.